Witam serdecznie. Witam wietrznie. Mamy taki okres, w którym wiosna walczy z zimą. Nie wiem, jak u Was w miejscach, w których mieszkacie, ale u mnie ta walka polega na tym, że nad moją głową, nad naszymi tutaj głowami przetaczają się co chwilę jakieś wrogie sobie fronty atmosferyczne, które niosą ze sobą bardzo silne podmuchy wiatru. To chyba słychać, nie wiem, czy mikrofony tego nie zbierają. W związku z tym nie ma szansy na to, aby pojechać na ryby. Można, ale po co? Ale po co? Po to, żeby się pomęczyć, to żadna frajda. Witam wszystkich bardzo serdecznie, tych, którzy się tutaj zalogowali i funkcjonują na czacie. Ja krótko dzisiaj chciałem Was zaprosić w związku z tą durnowatą pogodą na weekend z Marfishem, na który to weekend przygotowałem dla Was kilka bardzo ciekawych filmów, kilka audycji, które mogą się Wam spodobać i wypełnić Wam ten czas, który spędzicie w domu raczej. No bo chyba rzadko który z Was wybierze się na ryby w taką pogodę. Jeśli tak, to pełen szacun. Co w weekendzie z Marfishem tym razem będzie? Co się pokaże? Otóż na dzisiaj wieczór zapraszam Was na kolejny odcinek serialu Na ryby z Markiem. Chyba teraz wieje Wam po mikrofonach bardzo mocno. Ja spróbuję zagłuszyć ten wiatr. Na ryby z Markiem to film opowiadający o tej mojej wyprawie na małą rzeczkę, gdzie łowiłem krąpie. Ponadto dzisiaj także, o ile się nie mylę, pochwalę się przed Wami moimi planami wydawniczymi w związku z tą moją taką drugą działalnością, czyli próbą pisania powieści fantasy. Dzisiaj opowiem o tym, jakie są plany wydawnicze, bo one się troszkę zmieniły, poszły bardzo szeroko i bardzo, że tak powiem, odważnie dalej w przyszłość. Zobaczymy, czy uda się to zrealizować. A jutro sobota i jutro w sobotę zobaczycie bardzo fajny materiał, w którym nasz kolega Mariusz Frączek pokaże swój przepis na ciasto z grochu. Będzie przepis i będzie sposób wykonania tego ciasta. Bardzo fajny, ciekawy, świetnie pokazany materiał. Myślę, że wielu z Was z tego przepisu skorzysta i będzie miało jakieś fajne wyniki.
W sezonie wędkarskim. A w niedzielę? W niedzielę, niedziela z Markiem. W niedzieli z Markiem 500 plus na drugą wędkę dla każdego wędkarza, czyli troszeczkę popolitykujemy. Troszeczkę popolitykujemy. Nie za dużo, nie za mocno. Przekażę Wam kilka swoich takich uwag odnośnie tego, co się obecnie dzieje w naszym kraju. Tak niezobowiązująco, nie mocno, delikatnie. Również w niedzielę o godzinie 19 zapraszam na After Marfish. W After Marfishu z kolei bardzo ciekawy konkurs. Bardzo ciekawy konkurs zorganizowany przez kolegę Maćka Potrawiaka. Będą bardzo ciekawe, bardzo trudne pytania, z którymi na pewno będziecie mieli problem. Maciek oprócz pytań, oprócz konkursu przygotował także nagrody dla Was. A w After Marfishu pokaże się także kolejny rekord widzów Marfisha. Kolejna ryba, która wyląduje w naszej tabeli rekordów sezonu 2019. I co jeszcze ciekawe, teraz wiem, że wieje wiatr, być może mi się uda go jakoś ręką zasłonić albo sobą zasłonić, żebyście go nie słyszeli, a słyszeli mnie. W After Marfishu uchylę już bardzo mocno rąbek tajemnicy związany z trzecim we wszechświecie piknikiem Marfish. Pokażę Wam miejsce, w którym planujemy to zorganizować. No i będę Was nakłaniał do tego, żebyście się na tym pikniku pojawili w jak największej grupie, w jak największą ilością. Cały weekend z Marfishem zamykamy w poniedziałek o 19 hangoutem, na którym najprawdopodobniej skonfrontujemy stare z nowym. Stare wędkarstwo z nowym wędkarstwem. Ja Was witam serdecznie i dziękuję za te komentarze na czacie. Poczytam je sobie, jak wrócę z miasta, bo idę jeszcze do sklepów po zakupy. Teraz mam te okulary, w których nie widzę takich małych literek, więc nawet nie próbuję tego odczytać. To by było na tyle. Panowie, podobno dzisiaj jest jakieś święto, nie zapomnijcie o tym, jeśli nie chcecie dostać w czerep od swoich pań. Wszystkie panie wędkarki pozdrawiamy, życzymy jak największych sukcesów w wędkarskich połowach i jak najmniej problemów z mężami czy tam partnerami wędkarskimi. Puszczajcie chłopaków na ryby, będziecie miały trochę spokoju, a my będziemy Będziemy mogli swoją pasję realizować. To tyle, co chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że wiatr mnie mocno nie zagłuszył. Ja się tu troszkę przed nim schowałem za takim wałem obronnym mojego miasta średniowiecznym, ale i tu wieje, wszędzie wieje. Musimy poczekać, aż przestanie wiać. To tyle, co miałem dzisiaj do powiedzenia. Zapraszam na weekend z Marfishem. Cześć!